Cześć, jeżeli zastanawiasz się, czy konsola P S pięć albo P S pięć Pro posiadają Bluetooth, to odpowiedź brzmi teoretycznie tak, ale tylko teoretycznie, ponieważ możemy wejść w ustawienia, e, następnie przejść do akcesoriów i tutaj w ogólnych ustawieniach mamy akcesoria Bluetooth, no i tutaj znajdziemy wszystkie urządzenia Bluetooth, jakie mamy w okolicy, o ile oczywiście możemy je sparować. E, natomiast nie oznacza to, że możemy korzystać z tych, e, urządzeń, a to dlatego, że jeżeli chodzi o urządzenia Bluetooth i konsole P S pięć oraz P S pięć Pro, to musi być kompatybilność pomiędzy tymi urządzeniami. A niestety ta lista urządzeń Bluetooth, e, które są kompatybilne z tymi konsolami, jest bardzo mała i bardzo restrykcyjna. E, zazwyczaj tylko urządzenia, mm, Sony i zapewne też nie wszystkie urządzenia Sony, ale po prostu wszystkie urządzenia, które są stworzone specjalnie pod PlayStation, tylko takie będą kompatybilne z konsolą. Jeżeli macie na przykład głośniki Bluetooth, czy też earbudsy, czy jakieś, e, kontrolery Bluetooth i tak dalej, i tak dalej, te urządzenia raczej nie będą Wam działać i nie, nie dacie rady sparować z konsolą, ponieważ będzie wyskakiwał błąd, że nie można po prostu sparować urządzenia. E, także należy mieć to na uwadze. Bez jakichś dodatkowych akcesoriów, które należałoby kupić gdzieś powiedzmy na Amazonie, czy na jakichś tam innych stronach. Ym, Bez takich urządzeń raczej się wtedy nie obejdzie i nie będzie to możliwe. Także to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.